w dół. I oczywiście czasowo jest mi to bardzo trudno w tym momencie rozwinąć. Widzę, że Fed podjął decyzję w tą środę, czwartek, że zaczyna kolejny program QE, czyli mamy quantitative easing, czyli drukowanie pustych pieniędzy, żeby kupować amerykański rynek długu amerykańskiego, który najprawdopodobniej im się wali, może nie dzisiaj, albo się zawalił za tydzień, za dwa, za trzy. Nie ma tak zwanego liquidity i oni w ten sposób ratują cały rynek. I ja wychodzę z założenia, że to jest najprawdopodobniej ostatni raz. My już nie zejdziemy z tej drogi QE, czyli drukowania pieniędzy. To już tak jak im się udało, już teraz będzie 3 lata temu, jak oni wstrzymali QE, bo wstrzymali to QE 3 lata temu. Jak ktoś pamięta moje streamy sprzed 3-4 lat, jak ja wtedy mówiłem, i to chyba było 4 lata temu, jak Jerome Powell wtedy ogłosił, że będzie tak zwany taper. Pamiętamy? Taper, taper. To już jest 4 lata i ten taper on robił 6 miesięcy i w marcu 2022, już po tym, jak się zaczęła wojna na Ukrainie, Jerome Powell wstrzymał kupowanie długu amerykańskiego. I to było 3,5 roku temu. To było 3,5 roku temu. On wstrzymał kupowanie długu amerykańskiego. I ja wtedy mówiłem, że teraz musimy czekać, aż on wznowi kupowanie długu amerykańskiego. I trudno było mi powiedzieć, ile to czasu zajmie. Teraz oczywiście wiemy, zajęło to mu 3,5 roku, ale jesteśmy w sytuacji, że on wznowił kupowanie długu amerykańskiego. I moim zdaniem my już nie będziemy w sytuacji kolejnego pivotu. Tak? Już nie będzie pivotu, on już nie wstrzyma tego drukowania. To drukowanie już będzie zawsze. Jeżeli on teraz by próbował wstrzymać drukowanie pieniądza, rynki będą na to reagować, ponieważ rynki potrzebują w tym momencie liquidity, czyli płynność finansową i ta płynność finansowa nie będzie zabezpieczona w ciągu jednego, dwóch miesięcy. I jeżeli on będzie to drukował przez najbliższe wiele, wiele miesięcy, rynki się do tego po prostu przyzwyczają. Tak? Oni będą liczyć na te pieniądze co miesiąc i w pewnym momencie jakbyś chciał to zabrać, no to rynki się w tym momencie zawalą. Czyli żeśmy czekali 3,5 roku, żeby Jerome Powell wznowił drukowanie pieniędzy Po ilu latach, co oni drukowali, tak, od, można powiedzieć 2.11, 2, sorry, 2.08, 0.9, praktycznie drukowali non-stop, była krótka, mała przerwa, ale drukowali non-stop. W tej chwili zatrzymali drukowanie na 3,5 roku. Po 3,5 roku wracają do druku i ja oczekuję, że już będą drukować i z tego drukowania zrobi się kryzys. Czy zrobi się on przez srebro, czy przez upadek kryptowalut, czy przez upadek wartości dolara. W jaki sposób kryzys się zacznie, to jest mi bardzo trudno odpowiedzieć na to pytanie, bo tutaj jest kilku kandydatów do tego, żeby ten kryzys się w ten czy inny sposób zaczął, wliczając jakaś akcja false flag, czyli fałszywej flagi i tego rodzaju sytuacje, jakiś ładunek nuklearny gdzieś tam w Londynie, który oczywiście Putin spuści. Także tu nie można wykluczać scenariuszy żadnych w dzisiejszych czasach. Ale Fed, moim zdaniem, już drukowania nie odpuści. A jeżeli